Rozmawiamy z Wojciechem Olszańskim, prezesem Narodowego Frontu Polskiego. Jest 15 marca 2020 roku. Już wiele spraw się stało jasnych. Widzimy, jak zachowuje się elita rządząca w sprawie koronawirusa i teraz chcemy dowiedzieć się, co na to narodowcy, co na to Narodowy Front Polski.
No cóż, no ze zdumieniem stwierdzam, że Konfederacja, tak zwana Konfederacja, będę mówił tak zwana, bo ona mogła być konfederacją, a jest tak zwaną konfederacją. Odepchnęła od siebie całą rzeszę ludzi i organizacji. Milczy na temat obecności wojsk amerykańskich w Polsce, a nawet ich kandydat na prezydenta, pan Bosak, powiedział, że obecność wojsk obcych nie jest zdradą. I cóż, szanowni państwo, odsyłam was do YouTube'a, do Radia Szczecin. Na kanale Radia Szczecin na YouTubie jest taki filmik 4-minutowy, zatytułowany Mocna polsko-amerykańska obecność na poligonie w Drawsku. Na tym filmie widzimy, że Amerykanie nie boją się wystawić swoich najdzielniejszych żołnierzy, najbardziej wyszkolonych i drogo wyszkolonych do kraju, gdzie zaraza hula, pandemia hula, że nie boją się tego zgromadzenia i pan prezydent Duda się nie boi, i pan Błaszczak się nie boi, i nawet pani nadprezydentowa, ambasadorowa Stanów Zjednoczonych, pani Mosbacher też się nie boi. I w kapeluszu wprawdzie przybyła na ten poligon i oni tam się spotykają, wymieniają się uściskami, całusami, żołnierze stoją, armaty sterczą, proszę państwa, czołgi warczą. I teraz tak, albo tej epidemii nie ma i tego wirusa nie ma, no bo jak oni się nie boją, tu wyliczają 50 osób w kościele, nie więcej, a tutaj kilkadziesiąt tysięcy, 40 tysięcy, haha, to albo nie ma tego wirusa, albo, szanowni państwo, mają nad nim pełną kontrolę i wiedzą coś więcej, czego my nie wiemy. Bo szanowny pan generał Jaruzelski, jak wprowadzał stan wojenny, to musiał ten stan wojenny uwiarygodnić politycznie, przekonać, mówić, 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 a PiS ma idealną sytuację. Zaraza nas wszystkich tak przekonuje, że miasta są opustoszałe, ulice są opustoszałe, słońce tylko pięknie świeci, jak w filmach Herzoga. Rzeczywistość odrealniona całkowicie. Wszyscy pozamykani w domach, siedzą na swoich papierach toaletowych, żeby żadnego nie stracić, nie zgubić i nie zużyć bezużytecznie. Tak, proszę państwa, tak, zaraza Nas wszystkich zapędzi w taki pierdel, że będziemy żądać od rządu: zniewólcie nas, obłóżcie nas stanem wojennym z lewa, z prawa, z góry, z dołu, zniewólcie nas dla naszego bezpieczeństwa i naszego zdrowia, zakneblujcie nas, kagańce nam załóżcie, opryskajcie nas wszystkim, co odkaża. Tak, tak będziemy. Będziemy prosić o to, a jak rząd się wreszcie zlituje i założy nam kajdany, łańcuchy, maseczki, kaftany bezpieczeństwa, to zakrzykniemy: Hosanna! Szczęście ci na nas spłynęło! Jesteśmy bezpieczni. Pod kluczem. Tak to widzę. Tak to widzę, bo może gdybym nie zobaczył tego filmu z tego Drawska, a ja panice nie ulegam, no bo cóż, jako człowiek wierzący śmierci się nie boję, mogę się bać tylko choroby. Natomiast tam zobaczyłem, tam pełny piknik, doktorze. Prezydent taki piękny i pan minister Błaszczak taki piękny i nawet pani Mośbacher ze sztucznymi rzęsami, ze sztucznymi cyckami, ze sztucznymi ustami, ze sztucznym okiem nawet. Jak piękna matka Kuraż na poligonie do żołnierzy mówi: kochane wy moje dzieci, wstępujcie w mój przybytek radości, druga dziewczyna za darmo i trzecia godzina za darmo. Tak, o, coś takiego. Taka refleksja mnie unaszła, może spowodowana zarazą, może postawą moich sąsiadów, którzy już tak mają zryte łby, że pilnują, żeby się nie zbliżyć do mnie na odległość mniejszą niż 2 metry. A? Bo mój kornwirus przeskoczy na ich kornwirusa i stoczy bój zaciekły. Tak, tak. Więc proszę Państwa, teater, oczywiście, jak zobaczymy naprzeciwko siebie oddział 40 żołnierzy w kosmiczne kombinezoni, którzy przyjdą zaszczepić, zgodnie z ustawą, którą PiS i PO uchwaliły w 12 roku, w czerwcu, kiedy były mecze Euro 2012 o obowiązkowym szczepieniu i co po niektórzy z nas będą woleli zginąć, a nie dać się zaszczepić. No, będzie ciekawie. Oto tematy dla pisarzy, dramatopisarzy, reżyserów filmowych. Tak, tak, doktorze. Wyłapujcie takie przekazy jak ten z Radia Szczecin. Wyłapujcie, bo czyż to nie jest dziwne? Wykształcenie czołgisty kosztuje majątek, a nasz sojusznik go do Polski, do tej zarazy przysłał, a granice zamknięte, nie można jeździć, a oni go przysłali. Więc to, co powiedzieliśmy z doktorem Sendeckim pod pomnikiem Dmowskiego, czas na odwrócenie sojuszy, czas na wyrwanie Polski z tego chorego Tragicznego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Czas na zawarcie sojuszu zgodnie z osią Berlin, Warszawa, Moskwa, Pekin. Chociażby dlatego, że Stany Zjednoczone się już kończą, a Chiny się zaczynają jako mocarstwo światowe. Tak to widzę, doktorze.
Wojciech Olszański, Aleksander Jabłonowski o swoich przemyśleniach politycznych. Panie Wojciechu, gdzie będzie można spotkać kolegę w przyszłości? Jakie plany na przyszłość?
No właśnie za chwilę udzielam się, udaję się do studia NPTV Marcina Osadowskiego, gdzie o godzinie 15:15 odpalimy tak zwanego żywca, czyli mówiąc językiem naszych przeciwników, tak zwanego live'a. Doktorze, to właśnie zajechałem, słońce pięknie świeci, a ja przygotowuję się do tego live'a i chętnie bym takiego live'a z tobą, Gieniu, zrobił dłuższego, żeby można było i po piętrach, i przez schody pogalopować na zadany temat.
Ale to we wtorek, dobrze. W takim razie umawiamy się we wtorek. Jaka godzina? Też 15:15, 16, 14?
No zobaczymy, tak, to ustalimy jeszcze, tak.
Mhm. Czyli we wtorek będzie dłuższa rozmowa z panem profesorem Olszańskim. Teraz rozmawiałem przez telefon. No i cóż, szanowni państwo, koronawirus sobie, wybory prezydenckie sobie, naród polski ograniczony generalnym gubernatorstwem przeżywa kolejny epizod ciekawy i malowniczy w swoich dziejach, a my, narodowcy, razem z narodem w telewizji Narodowej mówimy, co się dzieje. Czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie i naszym sojusznikom.
Czołem, czołem, czołem.
Złoty słońca blask dokoła, orzeł biały wzlata wzwyż. Dumne wznieśmy w górę czoła, patrząc polski znak i krzyż. Polsce niesie odrodzenie, depcząc wolność chwał się nią. Nas mocarne wiosny tchnienie, w nas jest przyszłość z nami nią. Naprzód idzie skier powodzi, niechaj obca przemoc drży. Już zwycięstwa dzień nadchodzi, wielkiej Polski moc to my. Wielkiej Polski moc to my. Złoty słońca blask dokoła, Orzeł biały wzlata wzwyż. Dumne wznieśmy w górę czoła, patrząc polski znak i krzyż. Polsce niesie odrodzenie, lecz podnoś walcz i król. Nas mocarne wiosny tchnienie, w nas jest przyszłość, z nami Bóg. Naprzód idziem zbrojni duchem, Antychrysta pędzić precz. Matko Boża, nas wysłuchaj, błogosław chrobrego miecz. Błogosław chrobrego miecz. Złoty słońca blask dokoła, orzeł biały wzlata wzwyż. Dumne wznieśmy w górę czoła, patrząc polski znak i krzyż.